Dobra, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Szybko. A, pomocy!
Zbierania tych yy, orzechów to nie wiadomo będzie.
Kurde, kamerka się nie chce wyłączyć.
A tego trochę jest.
A bo to się nagrywa teraz ciągle, ciekawe. Dzień dobry Państwu na kanale Ogrodnik Amator w dniu szóstego września. Pozdrawiamy serdecznie z pochmurnej działki, jak widać. Po deszcz, po deszczu padało dzisiaj rano i w nocy. A dzisiaj będziemy zbierać to, co dała nam ziemia, czyli owocki. I nie tylko. A tu mamy Zbycha. Zbysiu, jak tam ci mija dzionek? Powiesz coś? Zbysiu jeszcze wstydzi się troszkę e, mówić do kamery. Tak, Zbysiu? Wstydzisz się troszkę? No. Zbysiu, musisz te, troszkę się oswoić z kamerą. Plan jest taki, żeby dzisiaj pozbierać to, co właśnie urosło, czyli jabłka, pod którymi już łamią się gałęzie niektóre, brzoskwinie, śliwki już są pozbierane, pomidory oraz orzeszki, orzeszki laskowe, które są pospadane, <laughs> bo, które pospadały na ziemię i trzeba będzie też pozbierać. Ciekawe, ile ich wyjdzie, bo wziąłem, ile litrów tam jest? dziesięciolitrowe wiadro. Zobaczymy, ile wyjdzie tych orzeszków. I plan jest taki, żeby zrobić co? Przetwory. Jakoś to przerobić i mieć na zimę. Schować do piwnicy, która jest z tyłu tu. No i, i co? I trzeba działać. Pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów kanału Ogrodnik Amator.
Zdradź sekret, co dzisiaj masz do zebrania.
Co dzisiaj mam do zebrania? Jabłka, zobaczcie, tutaj mamy jabłka i jedna gałąź nam się tutaj już urwała pod ciężarem. Zobaczcie, tutaj jeszcze Wam pokażę, o. Proszę. Jabłka są tak ciężkie, a gałąź niestety nie została z długości przycięta. No i to jest właśnie efekt. Co jeszcze? Brzoskwinie, zaraz Wam pokażemy.
No to ja w trakcie dam.
Dobra. Brzoskwinie dzisiaj, jabłka, yy, troszkę jeszcze fasolki zostało szparagowej, trzeba będzie ją oberwać. Yy, marchewki już trochę wyrwałem, yy, dzisiaj do domu zabieramy, trochę cebulki. Yy, co jeszcze? Orzeszki yy, laskowe też trzeba będzie yy, oberwać. No, dwa drzewa, yy, orzeszki drobne. Dużo roboty. Co jeszcze? Trzeba będzie jeszcze przetworzyć, tak. Yy.
I to wszystko dzisiaj robisz ty?
Tak, dzisiaj to wszystko muszę zrobić, no i przywieziemy to do domu i trzeba będzie jeszcze coś tam zrobić. <laughs> Także roboty kupa, mało, mało czasu, no i <laughs> nikt mi za to nie płaci, to, to są, to jest moja praca i nie wiem, jak to powiedzieć, no.
Ktoś ci za to płaci? Jesteś niewolnikiem i nikt ci za to nie płaci?
Nie, no przestań, skasuj.
Nie no, po prostu to jest twoje i tu no jak nie zabierzesz, to nikt ci tego nie zbierze inny.
Tak, no
Chyba że nakarmisz ptaki i inne robaki.
też tak można. Można to wszystko.
A można pół na pół?
Nie.
Sobie pozbierać i komuś zostawić?
To znaczy, no zawsze coś spadnie, zawsze jakaś śliwka, że tak powiem, spadnie, roztrzaska się, mrówki zjedzą, gruszka, jabłko, czy coś tam zgnije, to wszystko zostawiamy owadom, ptakom i tak dalej.
Czy wszyscy szczęśliwi?
Tak, myślę, że tak.
To jest dzisiaj motto tego filmu.
Co tu powiedzieć jeszcze?
Nic już, koniec, cięcie.
No dobra, no to żegnamy się. Po, może pokażemy Wam później, jak w trakcie, jak będziemy przerabiać pewne rzeczy, to jeszcze coś Wam pokażemy.
Adios.
No.
Jak w szkole w podręczniku.
Tak, dokładnie.
No dobra. Zobaczcie, tu jeszcze Wam chciałem pokazać. Yy, mamy sadzonki truskawek. Robiliśmy je jakieś trzy tygodnie temu. Yy, widać, że wszystkie się przyjęły co do sztuki. No i chciałem to dzisiaj posadzić, ale coś mi się zdaje, że będą musiały znowu poczekać kolejny tydzień. Po prostu za mało czasu.
I pada.
I nic nie poradzimy. No i pada deszcz. Tutaj jeszcze taką rzecz chciałem Wam pokazać. Papryczka udała się, co prawda myśleliśmy, że nic z tego nie będzie, bo było zimno. Ale zobaczcie, papryka się psuje, ta jest dojrzała, myślę, że coś z niej da się wykroić. Połówka będzie do wyrzucenia, druga połowa zepsuta. Ta jest dobra. Tutaj delikatnie też widać, że coś, ale to powiem Wam jeszcze nic, bo o tu może Wam pokażę. Kolejna papryka, ona się nie styka z ziemią, bo ktoś może pomyśleć, że przy ziemi leży i się psuje. No ta widać, że jest w powietrzu i no psuje się. Ale powiem Wam, że ta odmiana jest jakaś tam inna, bo w tamtym roku mieliśmy, nie powiem z nazwy, ale taka zwykła papryka, bo ta jest tak zwana chyba sopelkowa, taka długa. A tamte były takie normalne papryki, takie pękate, grube i one nam się też psuły. I powiem Wam, że od wielu lat tak jest, niezależnie od tego, czy one są w tunelu foliowym, bo też tunel foliowy był i to samo się działo i tam jakby było bardziej sucho, ale po prostu dostawała takich plam, jakby ona gniła. I nawet dostawały się do środka szczypawki, tak zwane. One po prostu robiły dziurki, wchodziły sobie do środka, no i niestety tam się zagnieżdżały i później ta papryka się nie, nie nadawała do jedzenia, ponieważ ona po prostu była, że tak powiem, brzydko w środku. No i wyjedzone były te pestki, nie wiem, czy coś tam.
A, e, chyba się rozładował.
Tak. No właśnie słyszałem.
Szkoda. To możemy dodać. E, no trudno. Dobra, zobaczymy, czy coś z tego będzie. Szybko. A, pomocy!
Zbierania tych owoców.
Kurde, kamerka się nie chce wyłączyć.
A tego trochę jest.
A bo to się nagrywa teraz ciągle, ciekawe. Ciekawe, co się nagrało, co? Z...
A nie wyłączyłeś?
A bo deszcz mi włączył kamerę. Będzie do wyciętych scen na końcu. Co tu mamy? Pyszne rzeczy. A tutaj resztki.
E, tutaj, tutaj mamy orzeszki, e, orzeszki laskowe, które zaczęliśmy zbierać, bo już trochę opadły, e, ale bardzo dużo zostało na drzewie. No i teraz nie wiadomo co robić, bo zaczęło lać.
Poczekamy.
E, chcieliśmy w tym tygodniu to wszystko zebrać, no bo jak opadnie, no to pewnie jakieś robaczki się dostaną tam do środka, no i wiadomo, no szkoda będzie. W tamtym roku było ich bardzo dużo, a w tym roku widzę, że będzie chyba jeszcze więcej. No ale cóż, no, no nie ma czasu, żeby to zrobić.
Dobra.
Najlepiej jakby była słoneczna pogoda i wtedy można by było sobie, nie wiem, albo obczepać to i pozbierać. Chociaż nie wszystkie zawsze spadają, także czasami trzeba, trzeba po prostu wyłuskiwać jakby na, z drzewa prosto.
Dobra, kończymy film.
No, kończymy.
I może coś się skleci, to będzie po długiej przerwie.
Tak, tak.
Pozdro dla wszystkich. Buziaczki.
Także żegnamy. Ale teraz daję.
Daję do pieca.
Nagrywasz?
No. Ale nie widać aż tu.